I think it's time to talk.
A tak wygląda wstępna obrzutka. No a tutaj już mamy gotowe tynki. Zatarte na gładko. Tak to wygląda.
MP75 Diamant. To jest ten mocniejszy tynk. Lepiej zawsze wybrać mocniejszy, gdyż zmniejszę prawdopodobieństwo pęknięć. Tak to wszystko wygląda. Oczywiście przed malowaniem będzie to i tak, i tak szlifowane żyrafami. Dlatego nie sugerujcie się, że w niektórych miejscach widać jakieś tam delikatne niedociągnięcia, zgrubienia. To będzie jeszcze wszystko szlifowane. Tutaj kuchnia. Tak to wyszło. Moim zdaniem super. Postaram się Wam jeszcze później pokazać, jak to wygląda na innym budynku. Wyszlifowane i pomalowane. Naprawdę, jak jest dobry tynkarz, nie musimy już ściągnąć żadnej gładzi. Tu mamy taki salonik z kuchnią. Będzie telewizor. Łazienka to jest zupełnie inny temat. Oczywiście MP75 Diamant jest przystosowany do łazienek, ale my tu robimy tradycyjnie cement wapno. Też wszystko maszynowo. Tutaj na razie obrzutka wstępna. Na końcu, jak będzie dół skończony, będziemy robili już to na gotowo. No to później elegancko kafle i mamy łazienkę gotową. Tutaj sypialnia. Widzicie, naprawdę jest wszystko pięknie.